Z pokorą prosiliśmy Go, aby usunął nasze braki. Krok 7 to modlitwa, to pokora, to prostota. Nie spektakularna przemiana, ale ciche zawierzenie. Po tym, jak staliśmy się gotowi do zmiany w kroku 6, teraz prosilibyśmy pokornie, by ta zmiana się dokonała. To nie jest krzyk. To nie jest błaganie z desperacji. To spokojna prośba płynąca z serca. Proszę, zabierz ode mnie to, co mnie niszczy. To także moment przyjęcia prawdy, że sam tego nie zrobię. Mogę chcieć, mogę się starać, ale głęboka zmiana przychodzi z pomocą siły większej niż ja sam. Pokora to nie upokorzenie. To uznanie swojej ludzkiej natury, że mam wady, że nie jestem doskonały, ale że mimo to zasługuję na przemianę. W kroku 7 uczymy się oddawać kontrolę, nie po to, by zniknąć, ale po to, by stać się sobą na nowo, bez masek, bez ciężaru, bez iluzji. To jak powiedzenie: już nie chcę być tym człowiekiem, który krzywdził siebie i innych. Proszę, prowadź mnie dalej. Jeśli potrzebujesz więcej informacji, pomocne telefony znajdziesz w opisie filmu.